Witam Państwa, z tej strony Daniel Kostecki. Spoglądamy na wykres H cztery pary euro-dolar. Tutaj nie pokonaliśmy żadnego z kluczowych miejsc i wciąż notowania pozostają nam w takiej w sumie konsolidacji pomiędzy poziomem jeden trzydzieści siedem a tymi wsparciami w okolicach trzydzieści pięć pięćdziesiąt, trzydzieści pięć dwadzieścia. I wydaje się, że dopiero wyjście albo nad jeden trzydzieści siedem potwierdzi nam ten scenariusz dla wzrostowej fali jeden A, ponieważ ona składa się czytelnie z pięciu podfal, po których właśnie następuje korekta, być może na fali drugiej albo B, więc wyjście nad jeden trzydzieści siedem potwierdzałoby falę trzecią albo C. Natomiast istnieje też inna koncepcja, która mówi o tym, że mieliśmy tutaj do czynienia z korektą nieregularną, ponieważ fala C również jest pięciofalowa z reguły. No i wtedy też po wybiciu tych ostatnich minimów można by oczekiwać bardzo znaczącej, pogłębionej korekty. Dlatego też te poziomy jeden trzydzieści siedem albo trzydzieści pięć, w zasadzie dwadzieścia, to są dwa kluczowe poziomy i wybicie któregoś z nich dopiero mogłoby podpowiedzieć, z którym scenariuszem mamy do czynienia. Dolar jen z kolei powrócił nam nad te ostatnie minima, jakie tutaj były z hukiem przełamywane. No i tym samym jest szansa na to, że mamy w końcu falę piątą realizowaną w impulsie wzrostowym, z tym, że minimalny cel dla fali piątej został już właśnie zrealizowany, bo on wynika z długości fali pierwszej i w tym miejscu znajduje się sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent fali pierwszej, a więc jest to najbliższy zasięg dla fali piątej. I teraz jeśli pęknie nam to wsparcie w postaci dołka potencjalnej czwórki, to też korekta na dolar jenie mogłaby nam się pogłębić nawet w okolice sto jeden albo sto po prostu jenów za dolara. Na S and P pięćset ciekawa sytuacja, gdyż rynek po raz trzeci powtarza schemat z takim trochę trójkątem rozszerzającym się. Mamy dwa szczyty, szybkie cięcie do dołu i zaraz powrót do góry. Dwa szczyty do dołu, powrót do góry, dwa szczyty do dołu, do góry. W związku z tym załamanie schematu pewnie też i załamywałoby amerykańską giełdę, czyli gdybyśmy zeszli pod tysiąc osiemset dwanaście punktów, to nastąpiłaby większa korekta, ale dopóki to nie nastąpi i jeśli uda się wyjść rynkowi nad te ostatnie wierzchołki, no to prawdopodobnie będziemy kontynuować dalej ten sam schemat, a więc będzie rynek szedł na nowe szczyty. WIG dwadzieścia jest już powyżej linii trendu spadkowego, w związku z tym koncepcja z większą korektą w okolice szczytu fali czwartej wciąż jest na miejscu i mogłaby ulec zmianie, gdybyśmy dopiero trwale pokonali dwa trzysta dwanaście, gdzie znajduje się lokalne wsparcie wynikające z minimum formacji świecowej młota, która to formacja rozpoczęła cały ten ruch wzrostowy, no a też ta formacja wystąpiła na końcu fali piątej, także nie było to przypadkowe miejsce.